Siemano widzowie, pierwsza runda turnieju o normę arcymistrzowską. Gram z najwyżej notowanym zawodnikiem w turnieju, arcymistrzem Wojciechem Platem, ranking dwa tysiące pięćset czterdzieści osiem. Także na sam początek dostałem finałowego bossa. No i cóż, poszło z mojej strony D cztery tym razem, nie było zbytnio czasu na przygotowanie się. Przeciwnik G sześć, ja skoczek F trzy, goniec G siedem, C cztery, no i przeszliśmy do G trzy. Na co przeciwnik wrzucił D pięć, czyli natychmiastowo kontruje w centrum. Ja tutaj zdecydowałem się wybić goniec G dwa, więc takie naturalne podejście. I tutaj zdecydowałem się na roszadę. Po czym przeciwnik zagrał skoczek C sześć, zaatakował mi pionka, więc ja się obroniłem, no i szybko wrzucił E pięć. No i tutaj powiem wam, że w debiucie zostałem troszeczkę oszukany, <laughs> ponieważ zazwyczaj, zazwyczaj ten wariant powstaje w takiej kolejności posunięć. I tutaj niestety nie wyłapałem pewnych różnic w tej pozycji, bo wchodzi skoczek C sześć, E trzy, no i właśnie po E pięć mam D pięć. A zauważcie, że w tej konfiguracji, kiedy jeszcze skoczek C trzy nie jest zagrany i przeciwnik nie zrobił roszady, no to te, tego D pięć po prostu nie mam. Wydawało mi się, że to nie jest problem, ale okazuje się, że to jest problem. Natomiast co należało grać w takim razie? Skoczek C trzy. Mogłem wyczekać przeciwnika. No i jak zrobi roszadę, ja robię roszadę, przechodzimy do tego samego, a po skoczek C sześć gram E trzy, no i wtedy już na E pięć posiadam ten ruch D pięć. No takie, takie detale, e, takie detale mają znaczenie. No ale dobra, znalazłem się w takiej sytuacji. No i że tak powiem, e, tragedii tutaj jakiejś nie ma, e, natomiast są, e, są pewne niedogodności. No bo tak, e, zastanawiałem się e, po pierwsze nad e, zagraniem skoczek C trzy. I tutaj pozycja jest jak najbardziej w porządku po prostu do gry. Mogę zagrać goniec G pięć, przeciwnik F sześć nie zagra, bo sobie gońca zablokuje, więc musi odchodzić tym hetmanem, a na D sześć ten hetman jest często narażony na ataki. Mogę zagrać sobie wieża E jeden na spokojnie, gdyż po wybiciu na D cztery, no to tam na E siedem różne akcje się dzieją. Niestety jakoś Jakoś nie przemawiała do mnie ta pozycja, szczerze mówiąc. W sensie nie ma tutaj jakiejś tragedii, ale no jednak ten izolowany pionek. Chociaż inna sprawa, że zaraz skoczek E cztery, skoczek C pięć wrzucę i jest ok. No, po, pozycja była w porządku, tylko jakoś w, w mojej głowie mi się to nie podobało. To, to posunięcie goniec G pięć nie przyszło mi do głowy, bo to, to rzeczywiście psuje koordynację czarnych figur, a w sytuacji jak ten hetman by sobie stał bezpiecznie na D osiem, no to byłoby ok. No to już... A zobaczcie, jaka wartościowa partia, nie? dziesięć ruchów nie zostało zagrane, już dwie, dwie nowe rzeczy się dowiedziałem. No dobra, więc finalnie zdecydowałem się na bicie na E pięć. Przeciwnik przeszedł do takiej końcówki, no i ja zagrałem skoczek C trzy. Więc oczywiście chcę zakończyć rozwój, za-, zagrać sobie goniec D dwa, wieża C jeden, no i miałem plan taki, że tutaj po linii C być może nawet będę atakował. No tylko problem jest taki, że wcale nie jest to takie hop-siup się rozwinąć. Ponieważ po goniec D dwa, co poszło w partii, przeciwnik gra skoczek C cztery. Okazuje się, że najlepsze byłoby tutaj zagranie E cztery. Ja liczyłem ten wariant, tylko odrzuciłem ze względu na skoczek C cztery. No bo teraz wisi mi na E trzy, wisi mi na B dwa, no i stwierdziłem, dobra, no to się muszę wrócić, to niedobrze. No, okazuje się, że jest posunięcie goniec D cztery, które całkowicie mi do głowy nie przyszło. Chodzi tutaj o to, że jak skoczek B dwa to goniec E pięć i taka pozycja jest świetna, dwie lekkie zawieże, no i przede wszystkim ten goniec piekielnie aktywny. A jeżeli przeciwnik wybije w ten sposób i weźmie na B dwa, no to ten jego, ten jego skoczek jest w pułapce. Okazuje się, że po C pięć jest wieża D pięć, no i ten pionek zostaje odbity. Czarny uratuje sobie skoczka, ale pionek zostaje odbity, no i też biały się bardzo tutaj aktywizuje. No niestety te, ten pomysł mi nie przyszedł do głowy. Więc ja poszedłem na goniec D dwa, no i przeciwnik rzeczywiście mi się tu wpakował na C cztery, ja zagrałem goniec F jeden. Zbić na B dwa właśnie przeciwnik nie może, bo wieża B jeden i mu tego skoczka złapie, więc zbił na D dwa. No i teraz mam trochę gorszą końcówkę. No bo przeciwnik ma parę gońców, plus też ma trzy pionki przeciwko dwóm na skrzydle hetmańskim, więc tam ma opcję wytwarzania wolnego pionka.
No i to oczywiście jest dla mnie pewnym problemem. W partii nastąpiło król E siedem. No i ja się zastanawiałem, czy tutaj uruchomić te moje pionki. No i tak sobie myślałem, że jeżeli uda, udałoby mi się dopchać tego pionka na E pięć i wpakować skoczka na E cztery, no to jest cudownie. No tylko problem jest taki, że przeciwnik tutaj szybko może te moje pionki rozbijać, no bo sobie po prostu wrzuci F sześć albo nawet G pięć. No i tak de facto, no okej, zablokowałem mu tego gońca z G siedem, no ale za chwilę mi te pionki po prostu zniszczy i nic z tego nie będzie, a jeszcze przekątna tutaj osłabiona. No i tak myślałem, co tutaj robić, co tutaj robić. No i doszedłem do wniosku, że trzeba się po prostu grzecznie bronić. No więc zagrałem goniec C cztery, żeby utrudnić przeciwnikowi rozwój, bo ten goniec jak stanie na E sześć, no to współ-, współpracując z kolegą z E pięć, no to realnie mi tutaj będzie życie utrudniał. No i tego oczywiście nie chciałem. Więc tak, przeciwnik oczywiście nie może zagrać wieża D osiem, bo straci pionka na F siedem. No i też goniec E sześć w tym momencie nie jest dla niego jakieś cudowne, no bo ja po prostu wybiję, zagram wieża A D jeden i teraz jak już przeciwnik nie ma pary gońców, no to na spokojnie odejdę sobie skoczkiem, zagram B trzy, żeby pionek nie podwisał, linię D mam pod kontrolą, oj, sko-, skoczka będę wrzucał na C pięć, no i to już jest, to już jest w porządku. No ale przeciwnik tutaj znalazł takie złośliwe goniec G cztery. No i tutaj to, to jest też już w tym momencie była widoczna ta pewna różnica, ponieważ raz, że w debiucie tam się wpakowałem w wariant, przeciwnik szybko grał, no a później w tej końcówce dochodziliśmy powiedzmy do mniej więcej podobnych wniosków, tylko że przeciwnik tak dziesięć razy szybciej. No i to finalnie skończyło się niedo-, moim niedoczasem. No dobra, więc tutaj po goniec G cztery dosyć długo liczyłem F trzy. Na pierwszy rzut oka wygląda to fajnie, no bo jak tutaj goniec zbije na F trzy, to gram wieża F dwa, no i jak teraz goniec odejdzie na D pięć, no to mam różnopolowe gońce przy równym materiale, no to co najmniej remis. Jeżeli natomiast przeciwnik zbiłby na C trzy, no to wtedy wieża F trzy, bicie na B dwa, bicie na F siedem z szachem i wieża B jeden na koniec. I jeszcze z tym pionem B siedem są problemy. Więc to wyglądało świetnie, no tylko jest pewien problem. No bo przeciwnik może wtrącić bicie na C trzy.
B bije C trzy, goniec F trzy. No i teraz powieża F jeden, no ta końcówka już jest paskudna. Z materialnego punktu widzenia jest porówno, ale przeciwnik ma zdrową strukturę pionową, a ja mam tutaj dwie słabości na półotwartych liniach. Tak myślałem, myślałem przez moment, czy, czy by na to nie pójść, czy w takiej pozycji bym się nie chciał bronić. No i ogólnie, no można, ale no tak jak w partii też nie jest dobrze. Także no można tutaj próbować, ale ogólnie rzecz biorąc nie jest ok. No więc stwierdziłem, że podejdę tutaj cierpliwie do tematu. Nie będę się wyrywał, nie będę wydziwiał. Znaczy no nie będę forsował akcji. Nie będę robił sobie słabości, po prostu podciągnę króla. Przeciwnik wieża D osiem, ja jeszcze tu królem podszedłem, przeciwnik B pięć, no i zagrałem goniec E dwa, żeby tutaj wymienić. Jeżeli któregoś z gońców się pozbędę, no to jest to dla mnie bardzo na plus, bo w sytuacji, kiedy przeciwnik ma dwa gońce, no to wtedy realnie mam problemy i po czarnych, i po białych polach, a w, a w ten sposób tych problemów nie ma. Przeciwnik tutaj w partii zdecydował się wybić na D dwa, król D dwa, wieża D osiem, no to ja musiałem się tutaj wrócić. Fajnie byłoby przestawić tutaj króla na hetmańskie, bo jednak te piony mi tutaj podwisają, więc dobrze byłoby je obronić. I o tyle, o ile goniec C trzy się nie boję, bo mam goniec G cztery, no to jednak jest tutaj inny problem. Mianowicie goniec E dwa, skoczek E dwa i wydaje się, że wszystko ok, ale wchodzi goniec bije B dwa. No i po, po król B dwa, wieża D dwa, no i jest pozamiatane, bo raz, że straciłem pionka, a dwa, że w końcówce wieżowej no przeciwnik ma wieżę znacznie, znacznie aktywniejszą. Więc w partii król E jeden, no i przeciwnik nie wymienia, tylko goniec E sześć. No i tutaj widać, że te gońce naprawdę działają bardzo, bardzo aktywnie. No i teraz pozostaje przeciwnikowi tylko uruchomić pionki, wytworzyć wolniaka, no i tym wolniakiem mnie na hetmańskim ubije. No więc ja myślałem, w jaki sposób się tu przestawiać do defensywy. No i wymyśliłem, że no trzeba szukać jakichś kontrszans. Wieża C jeden, żeby tym pionem C sześć się zainteresować. No to przeciwnik zagrał F pięć, żeby odebrać mojemu skoczkowi ewentualnie pole E cztery, żebym się nie zaktywizował. No to ja goniec F trzy. Dalej szukam swoich możliwości. Przeciwnik tutaj obronił. No to ja zagrałem B trzy. A, tutaj jeszcze ważna sprawa. Bicia na C trzy gońcem się nie boję, bo wieża bije C trzy i jak przeciwnik zbije na A dwa, to ja biję na C sześć, także to jest git. Więc goniec F trzy przeciwnik obronił, no i ja B trzy. I tutaj już widziałem promyczek nadziei w tej pozycji. Przeciwnik mm, zagrał A pięć.
I tutaj, tutaj już mi się zaczęła pomału podobać ta pozycja, ponieważ mam posunięcie skoczek E dwa, co zagrałem w partii. No i teraz wisi na C sześć, a mam też plan wrzutki skoczka na D cztery. I ten skoczek na D cztery będzie super, super aktywny, co oczywiście utrudnia oponentowi życie. No i przeciwnik zagrał król D siedem. Jeżeli zagrałby od razu A cztery, no to ja teraz biję na A cztery i wygląda to piekielnie groźnie. No bo teraz ten pionek B będzie leciał do pola przemiany. Ale mam wybicie i wieża C pięć na koniec wariantu. I tutaj jeszcze sprawdziłem ruch goniec B trzy, no ale to bije z szachem, król F sześć, bo tutaj oczywiście grozi mat, nie? Więc to jest potencjalny problem, no ale mam skoczek D cztery i po biciu na E pięć biję na B trzy, dwie lekkie na wieżę, co najmniej tutaj zablokuję zawsze na polu B trzy, także to by było super. No dobra. A, a jeżeli tam przeciwnik obroni gońca, no to wiadomo, zgarniam pionka i teraz już jestem całkowicie bezpieczny. Więc w partii nastąpiło król D siedem, no to ja właśnie skoczek D pięć. I tutaj już wiedziałem, że jest dobrze, tylko problem był taki, że jednak dalej w tej końcówce muszę naprawdę mega czujnie grać, a czasu było bardzo, bardzo mało w tym momencie. No i tak, przeciwnik zagrał A cztery, ja wybiłem. Jeżeli chodzi o goniec A dwa, no to rzeczywiście tutaj sporo wariantów miałem do policzenia, co po tym goniec A dwa się wydarzy, ale jest wszystko ok. Ponieważ gram wieża A jeden i teraz, jeżeli przeciwnik odejdzie gońcem na C cztery, no to jest A pięć, po król C siedem A sześć, po król B osiem A siedem, po król A osiem wieża A sześć, na pionka C sześć i po goniec D pięć po prostu wybije, wybije na C sześć, no i ta wieżówka jest już w tym momencie kompletnie remisowa. Także to jest w porządku. Jeżeli natomiast goniec poszedłby na D pięć, to wtedy wybijam, wybijam na B pięć i wieża D jeden, bronię pionka D cztery. I jak przeciwnik podciągnie króla, ja podciągam swojego na D trzy. No i teraz wieża A jeden, jak ruszy tylko B trzy, to król C trzy, na, a, a zaraz będę się chciał tam wpakować na ósemkę, no i wtedy tym ciężej będzie mu tego pionka uruchomić. Mój, mój król jest wystarczająco blisko.
Natomiast jeżeli w tym wariancie przy, oj, jeżeli tutaj przeciwnik właśnie po wieża D jeden od razu pionka uruchomi, no to wtedy znowu podciągam króla i mam król C cztery. I tutaj na czas zdążam wrzucić D pięć. Przeciwnik musi bronić swoją wieżę i idę D sześć. No i wymieniają się pionki, no i to po raz kolejny jestem uratowany. Także już tutaj mi się podobało. Przeciwnik właśnie nie bił na A dwa, zbił na A cztery, to ja A trzy i tu już jest ok. Ta, ta pozycja jest po prostu równa. Przeciwnik wieża D cztery, ja zbiłem na C sześć, no tylko że miałem tutaj kilka minut na zegarze, jest to trzydziesty ruch, więc jeszcze dziesięć minut do kontroli. Przeciwnik król D sześć, no to ja zagrałem sobie goniec B pięć, żeby ten goniec nie podwisał. No tutaj no trzeba było uważać, bo na przykład po król D dwa goniec C cztery szach jest nie za fajne. No i wiadomo. Ale dobra, nie podstawiłem, goniec B pięć, goniec B trzy, królem podszedłem, no i przeciwnik F cztery. Dalej mi tu utrudnia życie, no bo inaczej to bym sobie zagrał król E trzy i luzik arbuzik. Bić na F cztery nie bardzo, no bo wtedy wieża zbije, później pionem H się przeciwnik zainteresuje. No więc poszedłem na aktywność, przeciwnik król E pięć, szachuje dalej, no i goniec D trzy. Odciąłem mu tę wieżę po linii D, goniec E sześć, zagrałem F trzy, przeciwnik H pięć, zagrałem goniec C dwa, przeciwnik G pięć, no i tutaj odwaliłem manianę, ponieważ zbiłem na F cztery, co jest po prostu głupie. E, tak myślałem nad ruchem goniec E cztery, no i tak nie, nie wiedziałem, czy to git, czy to nie jest git, tak <laughs> szczerze mówiąc po prostu. Natomiast no, jest, jest to w, w porządku pozycja, tylko no, mając tutaj trzydzieści sekund na zegarze, no to nie byłem w stanie tego mm, dokładnie ustalić, czy ja tego pionka na sto procent złapię, czy, czy nie złapię. Natomiast okazuje się, że to jest w porządku. No, po prostu zagram wieża A pięć i jeżeli H trzy, to król E trzy. No i po H dwa mam wieża H pięć i pionka na czas łapie. No a jeżeli przeciwnik wieża D jeden, no to teraz gram wieża H pięć i po raz kolejny pionek idealnie na czas złapany. No niestety tutaj pod presją czasu nie doliczyłem, zdecydowałem się na G F, co dalej jest w granicach remisowości, ale daje przeciwnikowi duże praktyczne szanse. Przeciwnik zbił, wieża A pięć, wieża H cztery. No i właśnie tego piona H dwa stracę i tak czy siak wolny pionek H będzie szedł. Zbiłem na A cztery, przeciwnik wieża H dwa, król F jeden i tutaj już dostałem dodatkowe pół godziny.
Chociaż <laughs> powiem wam, że tu ta, ta pozycja może się wydawać prosta, że tu nic się nie dzieje, jest, jest, jest gituwa. Ale ta pozycja jest bardziej porypana y, niż, niż może się wydawać. I naprawdę tu te pół godziny moment mi zleciało, żeby to y, te różne rzeczy tutaj policzyć. Przeciwnik zagrał H cztery, no to ja król G jeden, y, do tego momentu prosto. No i teraz pytanie, jak, jak się bronić dalej. Y, bo co chce zrobić przeciwnik? No, chcę zagrać goniec D pięć, podciągnąć króla, ewentualnie podciągnąć pionka, no i mnie tutaj ubić. I się pozycja trzyma na jedynych ruchach. Więc tak, pierwsza rzecz. Zastanawiałem się, czy lepiej tego gońca jest przestawić tutaj do obrony, czy lepiej jest go trzymać tutaj. Okazuje się, że yy, goniec C sześć remisuje, goniec E osiem przegrywa. Po goniec C sześć obawiałem się H trzy yy, z planem H dwa yy, i później goniec H trzy, goniec G dwa i jak zbiję pionka, to goniec F trzy szach i tracę gońca. No tylko właśnie jest yy, posunięcie wieża C pięć i zawsze tego gońca będę bronił. I po prostu jest to remis. Yy, jakoś nie, nie przyszedł mi ten pomysł do głowy. Goniec C osiem przegrywa. Yy, co ciekawe, ani ja, ani przeciwnik nie widzieliśmy, w jaki sposób. Stockfish podpowiedział, w jaki sposób. Wieża D jeden wygrywa. Yy, czy, czego na pierwszy rzut oka nie widać. Mianowicie po król H dwa, G cztery. I jak zbije, to mat. <laughs> No nie, no kompletnie, kompletnie tego motywu nie widziałem. Przeciwnik też nie widział. Także widzicie, no kilka figur na desce, a takie cuda się zdarzają. No, nie widzieliśmy obaj. W partii poszło goniec D pięć. No i tutaj znowu, no miałem, miałem mało czasu. No i pod presją czasu zawaliłem sprawę, ale no po prostu dosłownie metr przed metą się wywaliłem. Yy, więc tak, goniec H pięć to jest ok. H trzy. Yy, liczyłem yy, tutaj oczywiście też król E pięć, ale król E pięć nie działa, bo jest goniec F siedem. I powybijam do spodu na D pięć i tego przeciwnik nie wygra. E, więc przeciwnik H trzy, ja goniec G cztery. No i teraz tak, jeżeli wieża G dwa, to król H jeden, wieża G cztery, zbić wieży nie mogę, bo związanie, ale biję na D pięć i wieża D trzy. I wieżówka jest remisowa, bo zaraz e, zainteresuje się pionem. No ale król E pięć. I tutaj już nie jest to takie hop siup. No bo przeciwnik chce tutaj wleść i po zawodach.
No więc wieża A cztery wygląda zacnie. No tylko jest pewien problem, bo tutaj wieża G dwa i jak król odchodzi w tę stronę, no to teraz wieża G trzy. I okazuje się, że piona nie ma jak zatrzymać. Natomiast jeżeli król idzie w tym kierunku, to następuje wieża G cztery. No i, i teraz na związaniu, więc pionem zbić nie można. No a jak wieża zbije, no to goniec F trzy, no i znowu przegrana. Więc wieża A cztery nic nie daje, więc zagrałem goniec H trzy, co jest najlepsze. Przeciwnik zagrał król F cztery, więc zagrałem tutaj goniec G cztery, co przegrywa. Goniec, goniec G dwa remisuje w tym momencie. Chodzi o to, że jak przeciwnik zagra król G trzy, to goniec F jeden. I zbić gońcem nie może, bo wtedy pionek leci z szachem. Zbić królem nie może, no bo wtedy wieża D pięć i goniec G dwa. A jeżeli tutaj zdecyduje się mnie związać planem cyk, no to wieża C pięć. Pozycja wygląda mega, mega <laughs> słabo, no ale się wszystko zgadza co do tempa. Wieża bije G pięć, król F cztery i teraz mogę wieża G dwa zagrać. I jak przeciwnik goniec H trzy, to wieża F dwa. No i idealnie co do ruchu się wszystko zgadza, a po król G trzy idę pionem. I jest remisik. No niestety, niestety nie doliczyłem. Zagrałem goniec G cztery i powiem wam szczerze, że byłem przekonany, że tutaj się utrzymam. Przynajmniej tak wynikało z moich obliczeń. Bo jeżeli król G trzy, to mam wywalone, bo teraz nie ma już pionka H, więc nie muszę się go obawiać i po prostu uciekam królem z siatki matowej i remis. Ale przeciwnik goniec C cztery i ja to liczyłem goniec C cztery, że on mi odbiera pole F jeden. I tutaj jeszcze jestem w stanie się uratować. Yy, tak, jeszcze jestem w stanie się uratować, ale yy, ja zagrałem goniec H pięć, co, co myślałem, że jest ok, yy, ponieważ jak przeciwnik zagra król G trzy, no to bije na G pięć. No ale kurde, G cztery przeoczyłem. No chamskie, chamskie G cztery. I teraz jak zbiję, to cyk. I już szacha nie ma na G pięć. No a jak zbiję, to cyk. I znowu szacha na G pięć nie ma. No i po prostu dostaję mata. Ach, no, no niestety, no te, Tego typu detale decydują. Ale tutaj no jeszcze się nie poddałem. Jeszcze próbowałem się bronić F cztery, bo mata nie ma. I ogólnie wieża i goniec na wieżę to jest remis. No ale tutaj akurat mam tak odciętego króla, że tutaj remisu nie ma. Wieża G pięć, król F trzy, F pięć, F sześć i król F dwa. I co najlepsze, goniec F trzy. I ta moja własna wieża odcina mojemu królowi drogę ucieczki. No i tutaj kończy się to matem. O, no powiem wam, ciężka gierka, ciężka gierka, bo no, wpakowałem się oponentowi w wariant, dostałem gorszą końcówkę, broniłem zaciekle tę końcówkę, no robiłem co mogłem, ale na koniec niestety jeden motyw przeoczony, no i gonga wyłapałem. Także cóż, no ta, takie, takie są właśnie szachy. Prędzej czy później ten słabszy się musi pomylić, nie? No i niestety w tej partii to ja tym słabszym byłem. Także niestety turniej o normę arcymistrzowską zaczynam od porażki na, z najwyżej notowanym rywalem w turnieju, więc powiedzmy, że nie ma dramatu, ale jednak te pół punktu już było na wyciągnięcie ręki. Także to trochę boli. No to cóż, teraz, teraz kolejne rundy będę grał codziennie, choć jednego dnia chyba będzie runda podwójna z tego co kojarzę. Także jeszcze osiem ciężkich partii przede mną. No i cóż, będę walczył dalej, wiadomo. Dobrze, także jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w kolejnej produkcji. Także dzięki za uwagę. Pa, pa.